O kurwa, mikrofonu zapomniałem, sekunda.
Masz mikrofon osobno? Faker.
Witam serdecznie, z tej strony redakcja Gadam o LoLu i dzisiaj ze mną Slipper i Sheru.
Witam, dzień dobry.
I powiedzcie mi, jak to się stało, że tak wyszło dzisiejszy mecz.
Jak to, co to znaczy, kurwa, tak wyszło?
Który mecz?
Który?
Dzisiejszy mecz, ogólnie.
No, były dwa.
No to dwa.
Jeden rozjebaliśmy, jeden dostaliśmy na cipę, bo jesteśmy dziadami.
Chodzi mi o pierwszy.
No to pierwszym to dostaliśmy na cipę, bo Czarny Piotruś i Dave są fakerami.
No, to prawda.
Nie da się grać.
Niefortunnie.
Redakcja Gadamy o e-sporcie jest totalnymi fejkerami. Oni są.
Rozumiem, rozumiem.
Najlepsza redakcja, nie to co tutaj.
A jak się czujecie po drugim meczu, po rozjebaniu przeciwników?
No powiem tak, na 20 minut gameplayu grałem z 5, bo nie mogłem oddychać, więc było ciężko. Ale stałem na obronie i było fajnie.
A ja po trzeciej minucie się skontuzjowałem i mam rozjebany piszczel.
Fryderyk Wedzi Kozioł, osąd zawodnika.
Wydaje mi się, że ma wielkie serce i wielkie chęci, ale to po prostu nie jest jego branża.
Kto ma większe serce, Fryderyk Wedzi Kozioł czy Shini Waifu?
Shini Waifu.
Pomidor.
Rozumiem, rozumiem. A wiecie w ogóle, że ja miałem z wami grać, tylko że się spóźniłem?
Tak.
Tak.
Wiem. Nie, nie spóźniłeś się, tak byłeś w sumie 2 minuty po.
O, okej. No, tylko że nie dostałem koszulki i byłem zmieszany, nie wiedziałem, co mam kurwa robić. Więc siedziałem z wami i chuj.
No to mogę.
Mogłeś podbić i powiedzieć siema, ja grałem z wami.
Aha.
Nam brakowało zmienników i zajechani.
Aha. No dobra, to jestem
Graliśmy.
No to twoja wina, że przyjebali.
zjebany, nara.